Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Jest to pierwszy odcinek w nowym roku. Dlatego chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia. Wiem, dzisiaj jest 23, dla Was to 24. Trochę spóźniony z powodu mojej przerwy, bo zrobiłem sobie przerwę krótką, no ponad miesiąc. No i podczas tego wykluło mi się 12 kaczątek. Było ich 17, ale 6 padło. Kaczka miała 24 jajek. Jest to dosyć sporo, jak na pierwszy raz chyba. Nie, ta kaczka już drugi raz siedzi, dobra. I jedno rozgniotła, więc miało być 26, ale 6 zagniotła. Kaczątka już mają ponad miesiąc. Są biało-siwe, biało-siwe faliste. Biało-czarny jest jeden, biało-czarne faliste, białe, a tam są nowe kaczęta. Siedzą gołębie z kaczętami sobie, garłacze, tamta stara para i tutaj młodziak ich. No więc wracam na YouTube. Nie wiem na jak długo, no jak pozwoli, to chciałbym jak najdłużej. Dlatego myślę, że filmy na razie będą co niedzielę, ale jak będę miał czas,